呃当地的需求为导向。
W zabrzańskiej hali Mosir odbyło się spotkanie Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Chińskiej.
Okazja jest bardzo szczególna, gdyż piętnaście lat temu, w dwa tysiące siódmym roku, z inicjatywy Jego Ekscelencji, pana ambasadora Zdzisława Góralczyka, został założony w Katowicach Oddział Śląski. No więc już mamy piętnaście lat. Natomiast Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Chińskiej istnieje już sześćdziesiąt pięć lat. Jest bardzo wiele rzeczy, które robimy. Pochwalę się, że ambasada Chińskiej Republiki Ludowej uważa, iż Oddział Śląski jest najlepszym oddziałem w Polsce.
Zaproszeni goście mogli poczuć klimat Chin, delektując się azjatyckimi potrawami. Była także okazja do zaznajomienia się z tradycyjną sztuką walki tai chi.
Ja pokazałam formę z wachlarzem, która pochodzi z Chin i uczy się ją od kilku lat. Tai chi to jest zestaw bardzo powolnych, harmonijnych ruchów, które tworzą tak zwane formy, zestawy ruchów i prowadzą do harmonii, do lepszego zdrowia, do lepszego życia po prostu. Na pierwszym etapie. Drugi etap tai chi jest sztuką walki. I o tym już opowie Antoni, ponieważ on fascynuje się tai chi jako sztuką walki, a ja tai chi jako powolnym, harmonijnym ruchem ku poprawie zdrowia.
Rodzajów sztuk walki jest wiele w Chinach. Tai chi należy do wewnętrznego stylu, czyli takiego, które nie ma znaczenia siła mięśni, e, natomiast ma niesamowicie znaczenie energia wewnętrzna, rozluźnienie ciała. I był to niesamowicie skuteczny e, system walki.
Spotkanie zbiegło się z obchodami Nowego Roku w Chinach. Opiekunem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego będzie tygrys.
Tygrys, jak każdy kot, spada na cztery łapy. Więc słuchajcie, bądźcie ostrożni i spadajcie na cztery łapy, ale bez obaw, bo tygrys ma fantazję, więc pokażcie, że też macie fantazję.
Chiński Nowy Rok, mimo zimowej pory obchodów, nazywany jest również świętem wiosny. Co prawda na wiosnę musimy jeszcze poczekać, ale jak to mówią, już bliżej niż dalej.